W Starym Młynie od 3 kwietnia można było podziwiać wystawę Obiekt, prezentującą pracę uczestników i uczestniczek pracowni plastycznych Miejskiego Ośrodka Kultury w Zgierzu.
Bierzemy udział w tej wystawie, która właściwie jest dwuetapowa, bo wcześniej był obiekt w wykonaniu pracowni Mirka Łuczaka i pani Moniki Sołdon. No a teraz grafika i malarstwo Agnieszki, a grafika moich podopiecznych. Jestem dumna z ich osiągnięć, bo te prace, które tu znajdują się, zostały wykonane w pracowni w strefie rzemiosła i sztuki na Rembowskiego 3, czyli ona została uruchomiona w lutym i to jest to, co od lutego powstało, czyli jest to duże osiągnięcie i moim zdaniem bardzo dobre, ciekawe prace.
Lubię to robić, jest to relaksujące. Po prostu już się po prostu wkręciłem w to.
Pokazane prace łączył wspólny motyw, obiekt, czyli punkt wyjścia do artystycznych poszukiwań i jeden z podstawowych tematów na początku drogi każdego twórcy.
Jest to pióro ptaka w powiększeniu. I w sumie tyle. O to chodziło w temacie pracy. Powiększyć coś, co jest małe.
Wydarzenie zostało zwieńczone finisażem, który odbył się 12 maja o godzinie 18 w Zgierskiej Galerii Sztuki. A już w najbliższą sobotę zapraszamy na Zgierską Noc Muzeów 2025. W strefie rzemiosła i sztuki przy ulicy Księdza Szczepana Rembowskiego 3 czekać będą m.in. warsztaty drzeworytnicze, pokaz toczenia naczyń na kole garncarskim oraz otwarta pracownia malarska. To doskonała okazja, by spróbować swoich sił w różnych dziedzinach sztuki. Wstęp wolny, a na część zajęć obowiązują zapisy.